Postanowiłem, że dokupujemy na razie. Będziemy mieli dwa grubery. Zobaczymy na jak długi czas i wtedy najwyżej ogarniemy. Nie wiem, który mam mocny grind, chyba Adam, bo tak jak każdą rzecz tylko kliknie, to wszystko tak od razu, przez to jak nie gada.
Adam ma, Adam ma.
O Boże, jak ty zrobiłeś to, jak dinozaura by człowieku z jaskini wyciągło.
O my god. Nie, bo ja sobie ustawiałem teraz troszeczkę
Masakra.
Dobre to było.
inaczej.
Jak to było słychać? No to jest najgorsze, że u nas jak ten mikrofon nie jest, któryś z nas nie gada chwilę, to on się tak wyczula, ale <laughs> masakra,
Tak, on się robi, ale trzeba odcinek znów muszę potem zmieniać i to jest przekichane to jest.
jakbyś chłopie do dinozaura chciał udawać, nie? Dobra, my podpinamy ten gruberek, wydaje mi się, że to nie ładowania nie miały.
W sumie tutaj. Tutaj może mi kapelusza nie zwiał, bo będzie tragedia przecież.
Sami panie lać. Dobra, ja ruszam, bo ty i tak szybciej o 2 km jadziesz.
Jo. Trzeba się na lewo.
<laughs>
Ale tu jest ręczny w ogóle, ja pierdzielę. Dobrze, że siedzonko nie jest za bardzo wygniecione, to się w porządku jedzie. Daj spokój.
Chłopie, ja jestem tak spięty jak plandeka na żuku w zimę, jak jadę tym ciągnikiem.
Nie ma problemu wtedy.
Daj Boże, mi kapelusza nie porwało, bo jak ci na łeb pójdzie, to jeszcze gdzieś będziesz dachował.
Właśnie, ja mam to samo. Też mam kapelusz i... Ale ja kopię siedzę, człowieku, jak taki.
Kurwa, jak my wyglądamy? Czekaj, ja zwolnię trochę.
A widzisz, jak ja siedzę, czy nie?
Ja widzę. No to jesteś tak spięty jak ja.
Teraz też tak siedzę. Jezus, piękna sprawa.
Ogarnąć właśnie sprawę związaną z siewami kukurydzy, więc tutaj naprawdę spoko. Boże, no masakra, <laughs> mordo! To jest taki głos spacji i wszystkiego, i myszki, że jak ty byś siedział...
On musi częściej coś mówić po prostu.
Ja nie wiem, ale ja jestem w szoku, że to tak może że to tak może się zmienić, nie?
Jakby, no jakby po prostu, nie wiem, łapało jakby szum.
Jakbyś normalnie klawiaturę dołożył do mikrofonu, nie?
Po prostu szum łapałoby, co nie?
Ja nie wiem, harchnij co trochę nawet, to już to jest zawsze coś.
Coś w tym stylu. <laughs>
To już zawsze to jest coś,
Będę się śmiał. Co minutę będę się śmiał. No wiesz, nie chcę ci też wchodzić słowa co chwilę, bo to będzie...
No ja.
Trzeba to sprawdzić.
I ogólnie on powinien być cięższy troszkę.
Jezus. A tutaj znowu, kurde, impreza jest jakaś.
Dalej stąd.
Dobry. Ja ten dalej się modli i szuka chyba tych.
Ten człowieku tu balują, non stop.
Brun.
Ten kurwa brony, nie?
<laughs>
Brony stały.
Przed za głowę się łapią, zabrali.
Kurwa. Ja.
O Jezus, dobra.
Ale nam tu na bok odstawi kurwa pod skręt.
Jo. Idealnie na takim terenie, że...
Witaj kierowniczko kochana. 2 złote masz dzisiaj pożyczyć od rana może? Nie masz?
O.
Chłopie jej zęby jej wyleciały jak hot doga jadła.
Ej, lalunia. Co ona? Ale ma te pomidorki i mozzarella. Dzień dobry.
Czekaj.
Co?
To będziemy przeczepiać.
Ty weź te, zgrabiarkę.
Dobra.
Dobry kierowniku, my to maszynki weźmiemy tutaj. Nie ma problemu, tak? Ale ma ta koło wielkie. Kiedyś się może przyda.
Ja od Zatura chyba.
Mojta się. <laughs> Jo.
Ja wiem.
Może te worki weźmiemy jeszcze.
Kierowniku. Faforki?
Te worki. Ja wiecie, mamy tutaj <laughs> mamy elegancką tę przerzucarkę.
A, bo tu ze czwarte faforki pasowały. Ty kurde, ci powiem, że pod W poprzednim farmingu, dlatego też przez was on może być tak chciany tutaj u nas na tej serii, bo oczywiście ankietę wygrał Klas, który był testowany na odcinku Adasia, ależ mi sarna tutaj pięknie pod koła biegła. Był testowany?
Dziękuję wam serdecznie za to.
Tak, tutaj naprawdę...
Za to, że pozwoliliśmy ci potestować.
Tak. I że daliście mi też wygrać tym klasem ankietę.
<laughs> Tak, i tutaj bardzo serdecznie dziękujemy za tak liczną liczbę głosów i spokojnie siąść ciałem.
<laughs>
Jo, możemy, no.
Dobra, próbuję.
To możesz wjechać sobie, na razie jest trochę chyba przytrzymam.
Jo. Kurwa, nie wiem, co zrobić.
<laughs> Ucieką.
<laughs> Chłopie, bo hamulce tu nie działają. Ja pierdolę.
Rada odjechać, czy nie? <laughs>
Aj, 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 aj.
Ajajaj, dziewczynka.